Witam wszystkich bardzo serdecznie. Wybiła godzina dwudziesta pierwsza. Witam na powrocie do live'ów o pułapkach myślowych. Wcześniej te live'y były na kanale YouTube, na Beata Stefańska. Teraz zdecydowałam, że będą się one odbywały na Facebooku i później będę je udostępniała na YouTubie, po to, żebyśmy mogli na żywo się spotkać, żeby była możliwość komentowania, interakcji i nawet zadawania pytań, więc stąd decyzja, aby nagrywać pułapki myślowe na Facebooku. Było troszeczkę przerwy, <laughs> była spora przerwa w nagrywaniu pułapek. Ostatnia pułapka myślowa to personalizacja. Ona jakoś, myślę, na początku marca była nagrywana, tuż przed COVID. Po personalizacji miało być obwinianie, czyli to ta pułapka, która dzisiaj będzie. Jednakże z powodu kowida były inne filmy o innej tematyce nagrywane. Także cieszę się bardzo, że możemy powrócić do, do tematu pułapek myślowych, ponieważ tak jak już nieraz wspominałam, jest to faktycznie moja pasja, to jest to coś, co uwielbiam, ponieważ to pomaga nam realnie żyć w naszym życiu i realnie zauważać myśli w naszej głowie i nie wpadać właśnie w pułapki myślowe czy w tak zwane sabotowanie samego siebie. Dlatego dziś pułapka myślowa obwinianie. I na początku troszeczkę przypomnę, co to są pułapki myślowe, tak w dwóch słowach. Pułapki myślowe to inaczej zaburzenia, zniekształcenia, na dobrą sprawę, zniekształcenia poznawcze, nie zaburzenia, <laughs> tak przepraszam, przejęzyczenie, zniekształcenia poznawcze, czyli są to pułapki myślowe, nasze myśli z negatywnymi emocjami, które zawierają błędy logiczne. Czyli jest to myśl, która zawiera błąd logiczny, czyli na dobrą sprawę jest to nielogiczna myśl, jakby tak skrótowo to ujmując. Dlatego właśnie mnie to pasjonuje, ponieważ ja lubię logikę, lubię, kiedy coś jest jasne, klarowne, konkretne, prawdziwe. W związku z tym te pułapki myślowe staram się rozbrajać, przepraszam, wyostrzę, rozbrajać sama w swojej głowie i też przekazywać informacje, w jaki sposób można to robić, aby każdy z Was mógł te pułapki wychwytywać, zauważać, ponieważ tych pułapek myślowych mamy bardzo dużo, ich jest takich podstawowych kilkanaście, no i warto zobaczyć, jakie my mamy najczęściej, ponieważ bardzo często jest tak, że każda, że jakaś osoba ma z dwie, trzy jakieś takie swoje w cudzysłowie ulubione. Dlatego zachęcam, jeśli obwinianie nie jest twoją, że tak powiem, pułapką myślową, zachęcam do obejrzenia też innych pułapek myślowych na kanale YouTube Beata Stefańska. Tam są też inne, takie jak uogólnianie, katastrofizacja, będzie etykietowanie, także naprawdę warto. To są takie kilkuminutowe filmy, także tak jak pisałam wcześniej, to będzie krótki live. Myślę, że tutaj w kilka, może maks kilkanaście minut się zmieścimy. Po to nagrywam te filmy osobno, tak jakby o każdej pułapce, aby móc sobie później to przemyśleć, móc sobie zobaczyć, jak to jest u mnie samego, u mnie samej, zobaczyć, czy ta pułapka myślowa gości u mnie, czy często, czy rzadko, czy w ogóle może nie, może już ją sobie przepracowałem bądź przepracowałam. I żeby ona tak trochę została z nami przez jaki, jakiś tam czas i, i żeby móc poobserwować samego siebie. Dlatego nie będę nagrywała po kilka pułapek myślowych, tylko będzie to, każdy film będzie o kolejne, każde kolejne filmy będą o jednej poszczególnej pułapce myślowej.
A więc tak, do rzeczy. <laughs> Do rzeczy, a mianowicie pułapka myślowa, obwinianie, bo o niej dzisiaj jest mowa. Obwinianie to najprościej ujmując, to jest skupianie się na drugiej osobie i jest to skupianie się na drugiej osobie jakieś, jako źródle swoich negatywnych emocji, czyli przerzucanie odpowiedzialności za swoje emocje, za swoje negatywne najczęściej, negatywne w cudzysłowie oczywiście, emocje takie, które wywołują u nas dyskomfort. Każda emocja jest neutralna, ale celowo używam tego w cudzysłowie, więc przerzucanie tej odpowiedzialności za swoje emocje, bądź to na inną osobę, bądź na sytuację jakąś, czyli zrzucanie odpowiedzialności na zewnętrzny jakiś inny czynnik. I osoba, która stosuje pułapkę myślową obwinianie, najczęściej może się to objawić w taki sposób, że jest na przykład niezadowolona, jest nieszczęśliwa z jakiegoś powodu, jest zła, smutna czy wkurzona i wini za to, za swoje emocje jakąś zewnętrzną sytuację. Czy to zewnętrzną, państwową, zdrowotną, jakąś ogólną, wirusową, właśnie covidową chociażby, tak? Czy z sytuację, czy osobę jakąś drugą, z którą się czy to współpracuje, czy mieszka, czyli przerzuca odpowiedzialność za swój psychostan, za swoje emocje na drugą osobę bądź inną sytuację. No i jak ja to, jak, jak ja to lubię podawać, podam to na przykładach. Podam to w, w kilku sferach, podam przykłady z kilku sfer, przepraszam za przejęzyczenia. Więc tak, podam kilka przykładów, jeśli chodzi o tą pułapkę myślową obwinianie. Jako pierwszy przykład będzie przykład z, ze znajomymi, czyli z naszymi jakimiś osobami bliskimi, jakimiś przyjaciółmi. I wyobraźmy sobie taką sytuację. Podam celowo osobę z, z, podam celowo osoby z różnych wieków. Tak, w różnym wieku. Więc weźmy na przykład takiego studenta czy studentkę, który jest w grupie kilkudziesięciu czy nawet kilkuset osób na roku. No i uważa, że nie znalazł nikogo znajomego dla siebie, nikogo, z kim mógłby się zaprzyjaźnić. Czyli zrzuca odpowiedzialność na to, że nie ma takich osób, z którymi mógłby się zaprzyjaźnić. I oczywiście y, trzeba brać pod uwagę realia, to y, w jakich realiach się znajdujemy, y, ale warto też spojrzeć, czy nie jest to nadmierne właśnie obwinianie otoczenia za to, że nie mam przyjaciół, nie mam znajomych y, i zrzucanie odpowiedzialności na zewnętrzne czynniki, czy na przykład nie mogę poszukać na kierunku obok z tego samego roku, czy z roku niżej, roku wyżej, kogoś, z kim mógłbym się zaznajomić, zaprzyjaźnić. Więc warto tutaj rozróżnić, co jest faktycznie moją odpowiedzialnością, a co jest przerzucaniem odpowiedzialności na sytuację zewnętrzną.
Kolejny przykład podam z, ze świata z kolei pracy. Czyli ze świata pracy, dajmy na to, że ktoś pracuje u kogoś, jako przykład tak podajmy, ktoś pracuje u kogoś i jest niezadowolony ze swojej pracy i mówi tak: gdybym miał fajniejszego pracodawcę, fajniejszych ludzi, fajniejszy zespół, to moja praca byłaby fajna. Ale w związku z tym, że mam takiego kierownika czy przełożonego, to jestem niezadowolony ze swojej pracy. No i znów dodam, oczywiście patrzymy na czynniki zewnętrzne, tak, bo tutaj jest ważne, żeby nie brać nadmiernej odpowiedzialności za daną sytuację, ale też warto wziąć pod uwagę to, czy to my nie bierzemy jakiejś odpowiedzialności, chociażby za swoje zadowolenie w pracy, czy nie możemy znaleźć sobie czegoś w ramach naszego, naszych obowiązków, co nas będzie pasjonowało, co wzbudzi nasze zaangażowanie, czy sami nie możemy wzbudzić sobie swojego zaangażowania w odniesieniu do pracy, a nie zrzucać odpowiedzialności tylko i wyłącznie na sytuację zewnętrzną. Bo to jest prawda, że sytuacje zewnętrzne mogą w jakiś sposób wpływać, ale warto też widzieć, co jest po naszej stronie. Także to taki przykład sytuacji pracy. Kolejny przykład weźmy sobie ze sfery, że tak powiem, rodzicielskiej i tutaj dwa tak jakby spojrzenia. Jedno będzie spojrzenie dziecka, czyli osoby, która zrzuca odpowiedzialność na rodzica, i drugie na odwrót, rodzica, który zrzuca odpowiedzialność na dziecko. Już tłumaczę. Więc czy to jest osoba dorosła, czy to jest nastolatek, czy dziecko. Przypuszczam, że wiele osób z Was słyszało takie sformułowanie, bo o, gdyby rodzice mnie inaczej wychowali, to ja byłbym, byłabym inna, tak? Gdyby rodzice tego mnie nauczyli, to ja byłbym, byłabym inna, tak? No i oczywiście to jest prawda, że rodzice wiele rzeczy uczą dzieci, tak? To jest prawda, że wyposażają w jakieś e, narzędzia, umiejętności, e, w różnego rodzaju doświadczenia, tak? To wszystko jest prawda, e, ale też w momencie, kiedy my jesteśmy już dorośli, czyli jest już to osoba odpowiedzialna sama za siebie, to my już sami bierzemy odpowiedzialność za swoje życie i w tym momencie, e, kiedy my zrzucamy odpowiedzialność na, załóżmy, rodziców, no to jest to właśnie obwinianie. Jest to obwinianie ich za swoją sytuację, e, gdzie już jako osoba dorosła całkowicie mogę przepracować swoje nawyki, zmienić swoje nawyki, zmienić swoje przekonania i wybierać sobie taki styl życia, jakim chciałbym, chciałabym żyć. Także tu jest to spojrzenie ze świata, że tak powiem, od strony dziecka, a druga strona teraz, strony rodzicielskiej, czyli kiedy jesteśmy rodzicami i kiedy na przykład dziecko zachowuje się w jakiś sposób, w który my byśmy chcieli, żeby zachowywało się w sposób, w inny, w inny, tak? Inny sposób. I, I teraz zrzucenie na przykład odpowiedzialności za, na drugiego rodzica, że gdyby drugi rodzic, nie wiem, nie pozwalał tak często na przykład jeść słodyczy, to nasze dziecko by nie jadło słodyczy, tak? Gdyby, nie wiem, na drugi rodzic zachowywał się inaczej, był konsekwentny, to dziecko by się zachowywało inaczej. I znów dodam, tak, to wszystko jest prawda. Dwójka rodziców wychowuje dziecko. To, w jaki sposób drugi rodzic wychowuje dziecko, małżonkowie razem jak wspólnie też mają bardzo często różne zasady, wręcz niemożliwe jest praktycznie, żeby wszystkie zasady były identyczne I inaczej jest na poziomie przekazywania werbalnego informacji dziecku, a inaczej jest na poziomie tego, co dwóch, dwojga rodziców uważa. I to jest prawda, że dwójka rodziców kształtuje dziecko, ale nie zmienia to fakt, nie zmienia to tego, że każdy rodzic z osobna też jest odpowiedzialny za swoją indywidualną relację z dzieckiem. Także mo- mogą być takie sytuacje, że jeden rodzic na przykład bardziej odpuszcza różnego rodzaju zachowania, zasady, jest niekonsekwentny i na przykład dziecko, jak jest załóżmy z mamą, dajmy na to, pozwala sobie na to, że sobie zajada czekoladę co chwilę, tak? A na przykład przy tacie wie, że tata załóżmy nie pozwoli na to, bo jest taka zasada, jest konsekwentny i, i na przykład przy tacie nawet już nie prosi, bo wie po prostu, że, że tata się na przykład nie zgodzi, tak? Oczywiście to wszystko może być na odwrót, podaję to całkowicie jako przykład. W związku z tym to prawda, że dwójka rodziców wychowuje dzieci, ale prawdą jest też to, że każdy rodzic też samodzielnie bierze odpowiedzialność za relacje ze swoimi dziećmi. W związku z tym obwinianie tutaj tego, że to przez drugiego rodzica, przez małżonka, przez żonę nasze dziecko zachowuje się w taki sposób, no to też warto tutaj właśnie zobaczyć ten środek, gdzie jest prawda, a gdzie jest już obwinianie. No i jeszcze ostatnia sfera, a mianowicie jest sfera partnerska, gdzie na przykład dajmy na to sytuację, że gdyby mój partner, żona, mąż, partnerka bardziej się starał, to nasz związek byłby zupełnie inny. Byśmy byli bardziej się kochali, byśmy bardziej dbali o siebie, ale on się tak zachowuje i w związku z tym ja teraz nie mogę tutaj się postarać, tak? No i znowu, prawdą jest to, że w związku dwie osoby biorą odpowiedzialność za relację. To jest prawda, to jest fakt. Ale prawdą jest też to, że każda z osób w związku bierze też odpowiedzialność za swój wkład w ten związek. W związku z tym y, ważne jest, żeby odróżnić tutaj ten mały niuans, bo to są takie małe niuanse, niuanse, gdzie jest to obwinianie, że tak, gdyby nie ty, to nasz związek byłby udany, tak? A gdzie jest to już widzenie prawdy, że tak, prawda, ktoś w ten sposób się przyczynia do czegoś, ale ja też mam jakieś przyczynienie się do czegoś. Więc we wszystkich tych pułapkach myślowych najczęściej to są takie naprawdę drobne niuanse, które robią ogromną różnicę. I dlatego właśnie nazywa się to pułapka, bo można w nią łatwo wpaść, bo można jej nie zauważyć, bo to jest właśnie błąd logiczny, którego czasami nie jesteśmy w stanie wychwycić. Dlatego zachęcam, żeby zastanawiać się, chociaż troszeczkę poobserwować się przez kilka najbliższych dni, czy nie wpadamy przypadkowo w taką pułapkę myślową obwinianie kogoś innego za nasze emocje, ponieważ my jako dorosłe osoby, każda dorosła osoba bierze już odpowiedzialność za swój psychostan, czyli też w związku z tym za emocje, jakie odczuwamy. I warto poobserwować się, jak to jest u mnie. Dobrze, ale to odnośnie przykładów. I jeszcze na zakończenie chciałam tutaj podać Dwa takie rozwiązania. A mianowicie w momencie, kiedy wpadniemy w taką pułapkę, a myślę, że to jest więcej niż pewne, że większość z nas, łącznie ze mną, w masę pułapek wpadam i staram się z nich wyciągać i, i pilnować i kontrolować swoje myśli po to, by móc właśnie je wychwytywać. Myślę, że większość osób z tą pułapką obwiniania mogło się spotkać. W związku z tym, co robić, gdy wpadniemy w taką pułapkę myślową, jak ob- którą jest obwinianie? Pierwszy przykład to jest zauważenie tego, że, zauważenie tego, że to my bierzemy odpowiedzialność za swoje życie, że to my bierzemy odpowiedzialność za swoje emocje, to my bierzemy odpowiedzialność za to, w jaki sposób się zachowujemy, co my robimy, co my czujemy, bo emocje zależą od naszych myśli, a myśli my powodujemy w naszej głowie, a nie jakaś druga, inna osoba czy jakaś sytuacja zewnętrzna. W związku z tym przede wszystkim pierwszy sposób taki radzenia sobie z tą pułapką myślową obwiniania to jest zauważenie, że to ja biorę odpowiedzialność za swoje życie i za to, jak wygląda moje życie w danym momencie, ja biorę odpowiedzialność. To są moje decyzje, te i przeszłe, które ukształtowały tą daną teraźniejszość. A drugi sposób, który może nam pomóc właśnie przy pułapce myślowej obwinianiu, to jest przykładowo pójście przed lustro, spojrzenie sobie szczerze, naprawdę szczerze w oczy i w momencie, kiedy mamy na przykład, nie wiem, kłótnię jakąś, tak? Mamy jakieś nieporozumienie i zdarzy nam się obwiniać kogoś, że to przez niego, przez nią ta sytuacja tak wyszła, to warto siebie zapytać, czy to jest prawda, że tylko on czy ona bierze odpowiedzialność za tą sytuację. Czy ja na pewno czegoś nie dołożyłam, nie dołożyłem do tego. Więc znowu ten niuans, wychwycenie tego niuansu, gdzie jest racja po jednej stronie, a gdzie jest racja po drugiej stronie. Także te dwa bardzo proste y, przykłady, one naprawdę bardzo pomagają i bardzo ułatwiają wychwycenie tej pułapki myślowej, obwinianie. A dlaczego tak ważne jest, y, aby z tą pułapką myślową pracować i wychwytywać ją w swojej głowie i w związku z tym później ją zmieniać? Dlatego, że w momencie, kiedy obwiniamy inne osoby za naszą sytuację, w której jesteśmy, dopóki obwiniamy, ciężko jest dokonać zmiany. W momencie, kiedy my uważamy, że to przez niego, przez nią, przez państwo, przez rodziców, przez dzieci i przez różne sytuacje, przez pracę, my jesteśmy w takiej sytuacji, no to zrzucamy odpowiedzialność na wszystkich, tylko nie na siebie. Dopóki nie zaczniemy zauważać, co jest nasze, to ciężko będzie nam dokonać zmiany w swoim życiu. Dlatego to zobaczenie realiów, realiów, które nas otaczają, jest tak ważne, żeby zaczął się proces zmiany.
I jeszcze bardzo ważna rzecz na zakończenie. Ważne jest, żeby uważać z obwinianiem i personalizacją. Obwinianie to jest zrzucanie winy na drugą osobę, personalizacja, branie odpowiedzialności nadmiernej na siebie. Więc żeby nie popaść z kolei w drugą stronę, że wszystko to jest moja wina, moja i odpowiedzialność i, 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 i branie um, odpowiedzialności na siebie za czynniki, które z kolei były po drugiej stronie. Więc niuanse, niuanse, niuanse. Dostrzeganie tego, gdzie jest, gdzie są te małe, drobne różnice. Zachęcam do obejrzenia też personalizacji. Jest na YouTubie, na kanale Beata Stefańska. Tam jest ta pułapka, ona już wcześniej była nagrywana. Zachęcam do obejrzenia też innych pułapek, do obejrzenia też trzech filmów, dlaczego warto pracować nad pułapkami myślowymi, ponieważ myślę, że to jest też bardzo ważne, w jakim celu w ogóle to robimy. Te filmy też już są nagrane na, na kanale, więc zachęcam do obejrzenia, zaznajomienia się, do udostępniania, komentowania, aby jak najwięcej osób mogło się dowiedzieć o tej pułapce i innych pułapkach myślowych. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za poświęcony czas, zwłaszcza o tak późnej godzinie, dwudziesta pierwsza szesnaście, więc pora już bardzo późna. Dziękuję za poświęconą uwagę, za poświęcony czas. Cieszę się bardzo, że jesteście tutaj, cieszę się bardzo, że mogę nagrywać dla Was te filmy. Życzę Wam powodzenia, obserwujcie swoje myśli, wychwytujcie je, trzymajcie się, spokojnej nocy, cześć.